Dzień dobry, słuchajcie, jest sobota, szesnastego grudnia. Zatem, jeżeli sobota, to i dzień raportu. Dlatego czas zrobić pomiar ciśnienia. Waga na rano pokazała sto dwadzieścia przecinek jeden kilograma, czyli teoretycznie sto gramów mniej niż w zeszłym tygodniu. No i jeżeli chodzi o kwestię yy, formy, to prezentuje się to następująco. Już zmierzymy ciśnienie, zobaczymy, jak to wygląda. O, sekundka. sto trzydzieści dziewięć na siedemdziesiąt sześć, pierwszy pomiar. Zaraz zrobimy pomiar numer dwa. A w międzyczasie sprawdzimy sobie cukier. Co prawda, jak zwykle, nie zdążyłem wypić za dużo wody. Chociaż w sumie, w sumie wypiłem prawie siedemset mililitrów. Nie prawie, tylko ponad siedemset mililitrów. Z tym, że nie, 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 nie tak dawno, bo wstałem niecałe dwadzieścia minut temu, ale powinno wystarczyć. Także sprawdźmy. O, nie wiem, czy coś z tego będzie. Lodowate ręce. Cukier dziewięćdziesiąt jeden, czyli całkiem przyzwoicie. Zapiszę sobie od razu. Jak widzicie, już jestem niżej niż jak zaczynaliśmy, bo mam zjebane krzesło, które mnie zresztą bardzo, ale to bardzo denerwuje. Muszę w końcu zakupić normalne krzesło, takie, które nie zjeżdża po paru sekundach w dół i mnie nie denerwuje. Chociaż z moimi zdolnościami to nie będzie pewnie prędko. Dobrze, sprawdźmy ciśnienie numer dwa. sto trzydzieści pięć na siedemdziesiąt sześć i tak zapiszę. Dzisiaj mamy trening nóg. Powiem Wam szczerze, że yy, obudziłem się z lekkim bólem pleców. Ja nie, ja nie wiem, co się dzieje ostatnio, ale ostatnio ja śpię jak jakiś połamaniec i budzę się non-stop z powyginanymi plerami, więc nie do końca wiem dlaczego w sumie, ale tak jakoś wychodzi. No i tylko to, no i to świadczy niestety o tym, Że, znaczy o niczym to nie świadczy, co nie wiem, co ja w ogóle mówię. To oznacza, miałem powiedzieć, to, że prawdopodobnie znowu nie zrobię tej rotacji ze Smithem. W ogóle ja już nie pamiętam, kiedy robiłem tej, tą rotację ze Smithem, bo teoretycznie mam w planie treningowym naprzemiennie robić Smith squat razem z mm, hack squatem, aczkolwiek ja od początku planu robiłem Smith squat chyba zero razy. No tak to mniej więcej wygląda, bo zawsze coś. I nie ukrywam też, że ten Smith to jest dla mnie opcja zdecydowanie dużo gorsza, ponieważ ja generalnie każda forma składu, składu, gdzie nie mam oparcia na odcinek lędźwiowy, odczuwam dość mocno w, w lędźwiach. Jest to spowodowane, od razu mówię, niestety tym, że mam bardzo kiepską mobilność. Tam mi ktoś pisał ostatnio w komentarzu, że mam całkiem niezłą mobilność, ale to nieprawda. <laughs> Niestety, jak bardzo chciałbym się wybielić w tym, w tej materii, to niestety nie ma co ściemniać. Moja mobilność niestety zbyt wybitna nie jest. No i generalnie, jeżeli chodzi o właśnie na przykład, nie wiem, przysiad wolny na, na sztandze albo Smith squat, to najczęściej próby jego wykonania kończą się tym, że gdzieś ten odcinek lędźwiowy jest mniej lub bardziej przeciążony i później przez kilka, kilkanaście dni to odczuwam, dlatego też staram się w miarę możliwości, jeżeli jest taka opcja, wykonywać ten, ten, ten hack squat. Zresztą u mnie na siłowni mam chyba jeden z najlepszych, o ile nie najlepszy hack squat, na jakim kiedykolwiek przyszło mi robić. Więc mam ten, mam ten plus i to szczęście. Stąd też bardzo go lubię używać, no bo to jest jakby ym, maszyna, którą, którą po prostu jak ktoś raz użyje, to ciężko mu się, mu się z niej wybić. Zresztą nie, chłopaki tutaj, niektórzy ode mnie, y, co oglądają, byli u mnie na treningu, no to wiedzą, jak ten, jak ten hack działa. No i wiedzą, że mam, że mam rację, jak mówię o tym. Także generalnie no jest to bardzo, bardzo dobra opcja, żeby tego haka użyć, jak tylko mogę i mam okazję, to staram się to robić. No, generalnie, no, generalnie jeżeli chodzi o, o Smith, to on jest dość dziwny, bo to nie jest Smith klasyczny, który jest ustawiony w pionie, tylko to jest Smith, który jest ustawiony pod lekkim kątem, co automatycznie w momencie wchodzenia, schodzenia w dół powoduje, że on delikatnie Was jakby wypycha do przodu, czy też do tyłu, w zależności od tego, jak się ustawicie, czy przodem, czy tyłem do, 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 do maszyny. No i niestety, ale no nie jest to najkorzystniejsze, w-, zwłaszcza u takich kloców bez, bez mobilnościowych jak ja. Dlatego też po prostu, tak jak mówię, no jeżeli mam taką możliwość, to korzystam z tego, z tego ym, haka. On mi robi najlepszą robotę.
No i tak też, tak też sobie pewnie dzisiaj zrobię. Po, yy, oczywiście tak, trening zaczynam od zawsze od uginania, więc jako pierwsze ćwiczenie mam, mam oczywiście uginanie. Natomiast następnie wchodzę na, już na czwóreczki. Są to wyprosty pod udzi na, na maszynie siedząc. Następnie jest właśnie hack squat, który zobaczycie dokładnie ile serii i tak dalej. Postaram się opowiedzieć, mam nadzieję, że nie zapomnę w voiceoverze. Następnie przechodzę na leg press. Po leg pressie przechodzę na yy, bułgarski przysiad, a w zasadzie split squat połączony z wyprostami jednonóż. I to jest w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o trening czwórek, aczkolwiek chociaż brzmi to bardzo, bardzo niewiele, to każdy z tych ćwiczeń zawiera jakąś formę intensyfikacji, która no, po, po prostu robi, robi robotę, <clears throat> więc ta intensywność pracy jest naprawdę bardzo, bardzo wysoka, mimo tego, że ta objętość jest bardzo niska, więc tak to wyglądać będzie na dzisiaj. Jest prawie godzina siódma, szósta pięćdziesiąt jeden dokładnie. Wysyłam plan do, do Łukasza i widzę się z Wami przy śniadanku. Dobrze, szybciutka nagrywka. Moje śniadanie wygląda następująco. siedemdziesiąt pięć gramów płatków, dwadzieścia pięć gramów ryżowych, oczywiście dwadzieścia pięć gramów płatków czekoladowych, sto procent czekolady gorzkiej, jedna miarka odżywki białkowej, tutaj cztery gram, cztery tosty pełnoziarniste, w środku sto gramów piersi z kurczaka, zasmażone pieczarki i dwa plastry sera proteinowego. Staram się nagrać jak najszybciej, bo jest już siódma, prawie czterdzieści, a dzisiaj musimy zjeść wcześniej, bo jesteśmy ugadani z kimś, więc musimy się po prostu śpieszyć, także kończę i widzimy się pewnie przed treningowym, a później na treningu. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym voiceoverze. Dzisiaj z treningu nóg, jak mówiłem już, wspominałem w zasadzie wcześniej. Zaczynamy oczywiście od uginania i tutaj dla wszystkich informacja, jeżeli chodzi o kwestię uginania tego w tym systemie, który wykonuję aktualnie, to trening nastawiony jest oczywiście dzisiejszy na trening mięśni czworogłowych uda, czyli przodu uda, natomiast zaczynam zawsze od uginania ze względu na kwestię rozgrzania kolan i dobicia większej objętości po prostu na, na ten tył uda. Ja zaczynam od rampy wykonywanej na granicy dwunastu powtórzeń. Oznacza to, że co serię dokładam y, obciążenia, wykonując po dwanaście powtórzeń, aż nie dojdę do momentu, w którym nie będę w stanie wykonać dwunastu powtórzeń. Następnie dokładam drugą nogę, bo jak widzieliście, wykonywane to było w systemie jednonóż, co sprawia, że jest to swego rodzaju taki, można powiedzieć, dropset, ponieważ no, pięćdziesiąt procent można powiedzieć, że zmniejszamy wówczas ciężar i jesteśmy w stanie dociągnąć kilka, kilkanaście powtórzeń więcej, co naprawdę robi kozacką robotę. Polecam wypróbować każdemu, kto czegoś takiego nie próbował.
No ja te jakby tutaj metody intensyfikacji w tym ćwiczeniu mam różne, akurat w tej rotacji mam to i szczerze mówiąc jest to moje <laughs> ulubione, ulubiona metoda intensyfikacji, jeżeli chodzi o uginanie nóg, bo naprawdę robi to świetną, świetną robotę. No i teraz jeżeli chodzi o ilość serii, to tej serii jest tylko i wyłącznie jedna, aczkolwiek sama kwestia robienia tego w tak zwanej rampie, to znaczy zwiększania tego obciążenia co serię, powoduje, że ta objętość treningowa jest ogólnie bardzo, bardzo wysoka. I mimo tego, że na papierze jest napisane, że jest to tylko jedna seria, to objętość jest na tyle duża, że ta jedna seria jest wystarczająco w zupełności wystarczająca. <laughs> Generalnie ktoś mnie dzisiaj zapytał na Instagramie odnośnie właśnie rampy, czy to nie jest tak, że wykonując rampę na jakimkolwiek ćwiczeniu, no jakby ostatnia seria będzie automatycznie wykonana ze znacznie mniejszym ciężarem, ponieważ no samo zmęczenie generowanie, generowane dokładaniem tych, tych, tego ciężaru z serii na serię, ponieważ no rampa zakłada, że no powiedzmy zaczynamy od ciężaru, który jest, nie wiem, powiedzmy może dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent ciężaru maksymalnego na zakładany przedział powtórzeń, w tym przypadku było to dwanaście powtórzeń, no to w momencie, w którym dojdziemy do takiego ciężaru, w którym osiągniemy upadek mięśniowy na te dwanaście powtórzeń, robimy nierzadko sześć, siedem, osiem serii roboczych, co z kolei przekłada się na ogromne zmęczenie teoretycznie tej tkanki mięśniowej, ale tutaj założenie jest bardzo mylne osób, które myślą, że to zmniejszenie tego ciężaru jakby ostatecznego będzie powodowało mniejszą hipertrofię, ponieważ to, co też wpływa na, na kwestię hipertrofii mięśniowej, to jest oczywiście objętość treningowa. No i generowana w ten sposób objętość treningowa powoduje, że owszem, używa-, używamy relatywnie mniejszego obciążenia w serii tej głównej i ostatecznej, aczkolwiek sama ilość wytworzonej pracy generuje bardzo dużo uszkodzeń mięśniowych, które automatycznie powodują no, wyższy stopień hipertrofii. I tutaj kto nie próbował takiej metody, może sobie oczywiście spróbować. Oczywiście ja nie namawiam nikogo do trenowania w takim systemie, jeżeli ktoś jest osobą początkującą i ma ogromny potencjał do budowania siły mięśniowej i może to wykorzystać w sposób liniowy, bo taka progresja liniowa, siłowa będzie zawsze najlepszą metodą, zwłaszcza dla osób początkujących, aczkolwiek dla osób zaawansowanych zdecydowanie tego typu formy intensyfikacji mogą się świetnie, świetnie sprawdzić. I tak też jest w moim przypadku. Jeżeli chodzi o kolejne ćwiczenie, to jest to kolejna forma intensyfikacji i kolejne ćwiczenie wykonywane tylko i wyłącznie w teorii w jednej serii roboczej, bo to, co wy teraz widzicie, czyli te postępujące po sobie serie, to jest tak naprawdę jedna seria robocza, y, która zakłada, że wykonuje pięć powtórzeń, zaczynając od ciężaru, który jest no bardzo mały, powiedzmy jest to dziesięć procent, dwadzieścia może procent maksymalnego ciężaru na zakres pięciu powtórzeń. No i następnie E, może nawet mniej, może nawet z dziesięć do piętnastu procent. No i następnie co serię, co pięć powtórzeń dokładam o jedną sztabkę w, w, w dół, czyli w górę można powiedzieć, czyli dokładam o sztabkę więcej. Zatem ten ciężar rośnie sukcesywnie wraz ze zmęczeniem mięśnia. No i w momencie, w którym dojdę do takiego ciężaru, w którym nie jestem już w stanie wykonać pięć powtórzeń, zaczynam dokładnie tą samą sytuację, tylko że w drugą stronę, czyli schodzę z ciężaru, odejmując po jednej sztabce, wykonując wciąż po pięć powtórzeń. Dzięki temu generuje to ogromne, ogromne zmęczenie. Bardzo dużo metabolitów się akumuluje w mięśniu. Bardzo duży jest też czas pod napięciem, ponieważ no, taka seria trwa, podejrzewam, nie wiem ile, ciężko mi teraz pewnie po filmiku mógłbym sprawdzić, ale myślę, że około dwóch minut spokojnie, o ile nie dłużej. Więc sam, sam, samo to powoduje, że ten efekt zmęczenia mięśniowego i hipertrofii jest potencjalnie wysoki. Aczkolwiek tutaj nie jest to ćwiczenie typowo hipertroficzne, jest to bardziej takie ćwiczenie, bym powiedział, przygotowawcze. Chodzi o to, żeby bardzo dobrze rozgrzać kolana, żeby przygotować się pod ćwiczenie ciężkie, bazowe, które następować będzie po tym ćwiczeniu. No i wstępnie po prostu zmęczyć te mięśnie. Także jeżeli ktoś chciałby wykonywać tą formę ćwiczenia, czy też formę intensyfikacji w ramach jakiegoś takiego kompleksu hipertroficznego jako ćwiczenie główne w swoim planie treningowym, no to nie będzie to absolutnie dobry pomysł i raczej za wiele na czymś takim nie zbudujecie, jeżeli oczywiście to ćwiczenie nie będzie pokryte jakimś cholernie ciężkim siadem, czy presem, czy czymkolwiek, co zmusi Was do użycia po prostu ogromnego ym, ciężaru, relatywnie ogromnego dla Was, no i do takiej prawdziwej hipertrofii miofibralnej, a nie tylko tej, powiedzmy, sarkoplazmatycznej, czyli tej, tego budowania tego, tych, tych metabolitów mięśniowych na wysokie powtórzenia. No i tak jak mówiłem wcześniej, teraz robimy coś, co popiera, ym, że tak powiem, właściwość ćwiczenia poprzedniego, czyli hack squat. Ja wykonuję hack squat na maszynie do hack squatu, jak widzicie tutaj. Jest to jedna chyba z lepszych maszyn, jakikolwiek kiedykolwiek używałem, jeżeli chodzi o hack squat. No i mamy tutaj dwieście kilogramów, przy czym ja wykonuję to, jak widzicie, w bardzo spokojny, kontrolowany sposób, z pauzą w dole, dlatego że już nauczyłem się przez lata trenowania, że jakiekolwiek odbijanie, wykorzystywanie stretch reflexów w dole ruchu, czy czegokolwiek, co potencjalnie może zwiększać napięcie na stawach kolanowych, u mnie dobrym rozwiązaniem absolutnie nie jest. Mimo tego, że zbudowałem całkiem niezłe nogi tą metodą, to też nabawiłem się ogromnych przeciążeń w stawach kolanowych i nikomu takiej metodyki odbijania nie polecam. Zatem polecam właśnie kontrolę, zwłaszcza przy im cięższy ciężar, tym ta kontrola powinna być, uważam, większa i sposób wykonania tego ćwiczenia bardziej, zdecydowanie bardziej świadomy. Więc tutaj pierwsza seria jest wykonywana w zakresie sześciu do ośmiu powtórzeń. Mi wyszło chyba coś koło w granicach dziewięciu.
Więc byłem bardzo zadowolony, bo jest to chyba dwa powtórzenia więcej niż w zeszłym tygodniu. I następnie wykonuję znowu formę intensyfikacji, bo jak widzieliście, o czym chyba wspominałem nawet wcześniej, ta objętość ogólna treningowa dzisiaj jest bardzo mała, aczkolwiek ilość intensyfikacji sprawia, że ten trening jest naprawdę ciężki, więc nie zawsze duża objętość treningowa wygenerowana samymi seriami roboczymi jest aż tak istotna, jak właśnie kwestia intensywności treningowej, jaką wkładamy w, w, dany, w dany plan treningowy. No i tutaj wykonuję coś, co nazywa się jeden i jedna druga. Zatem jak widzicie, każde moje powtórzenie, które liczę jako jedno powtórzenie, jest wykonywane w całym i połowicznym zakresie, czyli schodzę w dół, wychodzę jedynie do połowy, schodzę ponownie w dół i wychodzę znowu do góry i to jest jedno powtórzenie. Takich powtórzeń celuję, żeby było między dziesięć a dwanaście i tutaj ciężar zostawiłem ten sam, co w zeszłym tygodniu, natomiast powtórzeń zrobiłem dwa, bodajże więcej, więc też byłem bardzo, bardzo zadowolony. No i tutaj generalnie nie mam sobie absolutnie nic do zarzucenia. Niestety kolejne ćwiczenie jest wykonywane w, też w rampie, w rampie na piętnaście powtórzeń, gdzie już naprawdę też sporo było tych serii wstępnych, aczkolwiek nie udało mi się go nagrać, bo jestem, nie do końca przygotowałem się na ten trening, może tak powiem, i nie opróżniłem po pierwsze telefonu z poprzednich nagrań, co spowodowało, że w tym ćwiczeniu akurat zatrzymało się nagrywanie, ponieważ skończyło się miejsce na dysku i dopiero później usunąłem część filmów i dograłem ostatnie ćwiczenie, a z kolei w kolejnym ćwiczeniu nagrała się tylko jedna noga, ponieważ rozładował mi się całkowicie telefon. Ale tu musicie mi uwierzyć, że zrobiłem po prostu maksymalną liczbę powtórzeń, czyli coś w granicach chyba czternastu czy piętnastu z pomocą Sylwii. Następnie zrobiliśmy dropset o około osiemdziesięciu kilogramów, znaczy nie około, dokładnie osiemdziesiąt kilogramów. Wykonałem maksymalną liczbę powtórzeń, znowu dropset o około sześćdziesiąt kilogramów i z maksymalną liczbą powtórzeń, a następnie przeszedłem właśnie na to, co widzicie teraz, czyli serię łączoną. Jest to wyprost podudzi w, na maszynie siedząc, jednonóż, łączone ze split squatem, czyli z takim przysiadem, który jest taką, takim, można powiedzieć, taką odmianą przysiadu bułgarskiego, ale bez podnoszenia sobie tej nogi zakrocznej, więc zaraz zobaczcie dokładnie, jak to, jak to wygląda. Takich serii, jak tutaj widzicie, mam dwie, przy czym w ostatniej, nie będę oszukiwał, trochę sobie dokładam intensyfikacji, na zasadzie robię sobie dropsecik w, w wyproście i dropsecik w skłacie i tak sobie tym operuję, no bo zazwyczaj jest tak, że po prostu jak wiem, że to już jest ostatnie ćwiczenie, to chcę wykorzystać je na sto procent czy sto pięćdziesiąt procent nawet, jeżeli tak byłaby taka możliwość. Zatem robię, aż nie będę w stanie nie robić, w zasadzie nie będę w stanie robić, więc, więc takie jest moje założenie. No i zazwyczaj właśnie kończy się tak, że jakąś tam formę dropsetu czy jakąś formę intensyfikacji nieplanowanej wrzucam. I to by było na tyle. Dobra, i zamykamy dzień na dzisiaj ponownie. Jest to sto pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka, odrobinę ketchupu, sto gramów płatków owsianych, miarka odżywki białkowej, dokładnie izolatu i dwadzieścia gramów masła migdałowego. Tak to wygląda na ostatni posiłek. Żegnam się z Wami, lecę jeść, odpoczywać przed snem, spać i widzimy się jutro, zaczynając dokładnie od nowa. Jutro osiemnasta dwanaście się melduję. Do zobaczenia.